Siemanko, witajcie z tej strony Veishi. Znajdujemy się dzisiaj w górskiej wiosce. W lokacji o tyle problematycznej, że nie da się za pierwszym pobytem tutaj znaleźć wszystkich znajdziek i sekretów. Tak więc dzisiaj nie będziemy ich za dużo szukać. Ale przede wszystkim skupimy się na naszym zadaniu, którym jest odzyskanie ekwipunku naszego towarzysza Rota. Tak. Okej, rozpoczęliśmy sobie wyzwanie. Bierzemy sobie tutaj skrzynki z tego poziomu i ruszamy w górę. Będziemy się tutaj dzisiaj głównie wspinać. Dobra, tutaj już chyba nic nie było. A, nie, my tędy nie idziemy. Tędy nie chcemy iść, bo ominiemy go skrzynkę. Tak sobie próbuję przypomnieć, czy w jakiejś wazie nie było żadnej znajdźki ani niczego, ale chyba nie, bo ta wazę tutaj można rozwijać. Ale nie wydaje mi się, żeby coś było w tych wazach. Dobra. Lecimy sobie dalej. Czy tu na dole coś było? Jezu, Laro! Ale nie, nic nie było. Dobra, no to nic, pójdziemy tędy. Tą niższą drogą. Na tym dachu tu nie było żadnej znajdźki. Nie. Okej. Tu musimy się dostać
Ruiny.
do tej hacjendy.
Z okresu Kamakura. Czy to wszystko należało do Yamatai?
No i tu mamy pierwszy dziennik.
Po 2 tygodniach zaszczycono mnie w końcu audiencją u jej wysokości Himiko z Yamatai. Muszę wyznać, iż różni się ona od wszystkich kobiet, jakie dotąd spotkałem. Piękna, lecz nieprzenikniona. Rzekłbym, że wyrachowana. Otacza się swoimi kapłankami słońca, nie ma przy niej mężczyzn z wyjątkiem generała jej armii. Kiedy spotkałem się z nią, zdałem sobie sprawę, że jest zupełnie inna niż się wydaje. Mój pan przysłał mnie tu, bym ją szpiegował, bym ocenił siłę jej wojsk, ale teraz czuję, że to ona ocenia mnie. Możliwe, że mój pan nie docenił zagrożenia ze strony Yamatai. Choć nie jestem w stanie oszacować prawdziwej potęgi jej burzowej gwardii, ogarnia mnie przekonanie, iż ze Słoneczną Królową nie należy igrać.
No. Tutaj są fajne dzienniki ogółem w tej lokacji sobie poznamy trochę historię tego miejsca i ludzi, którzy żyli tutaj kiedyś. Tutaj też całkiem fajna historia dziewczyny, która właśnie miała zostać kapłanką chyba? Tak, kapłanką, ile się nie mylę. Nie wiem, mi bardzo przypadła do gustu ta historia, nie wiem, jak wam przypadła. Aha, my musimy iść sobie na dół, tutaj jeszcze nie. Tutaj byśmy ominęli relikt, jakbyśmy nie poszli na dół. Czy tutaj jeszcze coś było? Nie. Słyszymy sobie skrzynkę. I relikt mamy tutaj.
To musiało należeć do amerykańskiego Marine. Ciekawe, czy było ich na wyspie więcej, czy przysłali tylko kilku zwiadowców.
I na drugiej stronie też coś mamy.
Czy te znaki symbolizują straconych przyjaciół, czy zabitych wrogów? Tak czy inaczej, musiał się napić.
No właśnie. Całkiem fajny relikt. Bo też mówi nam właśnie o tym, że ta wyspa była zaludniona nie tylko w czasach starożytnych. Zresztą bardzo dużo tutaj było ludzi z różnych okresów na tej wyspie i raczej chyba nikomu się nie udało stąd wydostać. Ale jak na razie, my sobie z Larą z tym poradzimy. Tutaj nic nie było też. Muszę te balkony wszystkie przeszukiwać, bo naprawdę ta lokacja jest mega problematyczna. Strzały, czy nie chcemy strzały? Nie. Ej, jak ty chodzisz, laska? W ogóle jest tutaj dużo pozamykanych pomieszczeń, które będziemy mogli odblokować na dosyć późnym etapie rozgrywki. I tutaj mam kolejną geoskrzynkę. Czy tutaj było trzeba jeszcze coś zrobić? Nie. W posągu nie ma, nic takiego nie ma. To wracamy sobie na ścieżkę. Jezu, ale ona czasem śmiesznie się porusza. Dobra. Leci. Oczywiście musi zgasnąć nam pochodnia, co by nie było za łatwo. Tutaj musimy iść. No. Pogoda też nie jest za miła. Ale tu była skrzynka na dole, patrzcie, bym zapomniał. Pogoda też nie jest za miła, ale musimy sobie poradzić. Nie ma lekko. Kurczę. O. No właśnie. Droga bez powrotu, ale chwila, chwila, bo chcę pochodnię zapalić. I poleciał.
Wszystko jest w środku.
Idziemy na spotkanie z naszym milusińskim
No to jedziemy.
wilkiem. Jest w domu, jak słychać. Ups. Coś tu przemknęło.
Przyszłam tylko po bagaż. Nic więcej.
Za pierwszym razem ta lokacja była taka straszna dla mnie, że naprawdę bałem się tu wejść. Przez 15 minut tu siedziałem. No i swoją drogą to za każdym razem jak próbowałem wyjść, to pamiętam, że raz nawet się tak zezłościłem, bo mi nie wychodziło
Dobra. Muszę z tym wracać do Rotha.
wydostanie się stąd, że wyłączyłem grę i dopiero następny dzień zacząłem grać. No właśnie. Świetnie. Naprawdę świetnie. Ten moment jest dla mnie naprawdę bardzo problematyczny. O Jezu, i nie trafiłem oczywiście w F, nie? Super, granie na klawiaturze tutaj jest takie przypałowe. Dobra, teraz musi się udać. Okej. No, do 3 razy sztuka, jak to mówią.
O, małe włosy.
Możemy go obrobić? Możemy. Dobra. Zbierzemy sobie surowce. O Jezu, ale surowce mamy dużo. Będziemy musieli sobie coś ulepszyć. Tylko najpierw dostaniemy się do Rotha. Pomóżmy mu. I tylko on ma plan, jak się stąd wydostać, z tej wyspy. Okej. Efektowny zjazd i lecimy. Czy ja to mogę jakoś zostawić? Fajnie. Opa. Dobra. Jesteśmy z powrotem w obozie. I teraz czeka nas historyjka.
Okej. Trzeba cię połatać.
Ciekawe, gdzie ma resztę tego całego jego dobytku. Bo nawet plecaka nie ma, a jak widać ręce miała zajęte przez apteczkę, a drugą jakoś musiała się wspinać, nie?
Rot.
Nieźle. Gdzie taka młoda dama nauczyła się czegoś takiego?
Na nocnej zmianie w Nine Bells. <laughs> Żaden wilk nie oprze się tulipanowi.
Hej, znalazłaś. Dobra robota.
No to rozumiem, że teraz powinniśmy z tym pójść do wieży radiowej.
Dokładnie, stamtąd mielibyśmy najlepszy zasięg i to w każdym kierunku. Słuchaj, Laro, musimy nadać sygnał SOS. A ja w tym stanie nie dam rady się wspinać.
Tak, bałam się, że właśnie to zamierzasz powiedzieć.
Poradzisz sobie, Laro. W końcu jesteś z Croftów.
Ale chyba nie tego rodzaju.
Jasne, że tego. Po prostu jeszcze o tym nie wiesz.
Miejmy nadzieję, że szybko się uczę.
Tylko uważaj na siebie.
No. I...
I może najpierw wypróbuj ten czekan tam na ścianie.
Okej, ale najpierw to sobie pójdziemy do obozu z powrotem i odsłuchamy dziennik Lary i może przy okazji się przybierzemy.
Dzięki Bogu za trening Rota. Wszystkie te wyprawy, wszystkie wspinaczki zupełnie jakby przez cały czas przygotowywał mnie właśnie na coś takiego. To oczywiste, że żyją tu ludzie i są zorganizowani. Zabijają i rekrutują, ale dlaczego? To jak rodzaj kultu. Ale co tutaj czczą? Czego chcą? Czego szukają?
No właśnie, Lara już sobie uświadomiła, że mieszkańcy Yamatai nie są do nas przyjaźnie nastawieni. Zresztą większość żywych istot na tym lądzie. O. Dobre słowo. Ląd. Przynajmniej nie będę musiał cały czas używać słowa wyspa. Okej. Jak widzicie, biegniemy sobie teraz na ściankę wspinaczkową, bo będziemy mogli się wspinać.
Dam radę. Wespnę się tam.
Właśnie po takich surowych ścianach. Moim zdaniem jest to świetny element rozgrywki. Znaczy, nie tyle świetny, co po prostu mi spasiło, bo jest dosyć monotonny, ale mi się podoba. Ja lubię takie bajery. Coś się miga? Może jakieś glitche czy coś. Okej. Lecimy do góry. Skała tutaj jest podejrzana, taka biała. Okej. Wróciliśmy na ten sam poziom, na którym jest wilcza jaskinia, tylko że my pójdziemy sobie tutaj do grobowca. I tutaj na wejściu do grobowca mamy kolejną chyba skrzynkę. Trzecią już. Łatwy grobowiec, przyjemny. Za dużo kombinowania w nim nie ma. Aha, musimy pochodnie zapalić, patrzcie, bym zapomniał. Kurczę. Szkoda, że nie zdobędziemy sobie tych wszystkich sekretów tutaj, bo ta lokacja jest dosyć rozległa i da się do niej dojść z paru stron. No ale no trudno. Przynajmniej pokażę wam, co można zdobyć na tym etapie rozgrywki. Jak sami widzieliście, były tam drzwi poblokowane różnymi linami i innymi takimi rzeczami. A my jeszcze nie mamy takiego sprzętu. Ale już niedługo. Czy tu coś było? Nie, tu nic nie ma. Czy tam coś do powiedzenia? Nie. O, mamy jeden punkt umiejętności. Na co my to sobie wydamy? Kolekcjoner kości, więcej surowców. Uzyskiwać strzały. Aha, to jest zablokowane. Czy nowa wspinaczka? To mamy odblokowane. Mhm. No trudno. To mamy odblokowane już. Tutaj nic nie mamy odblokowane. Wymaga drugi poziom czego?
No, co weźmiemy kolekcjoner kości, o panu. Szybko punkty zdobywamy, więc nie ma się czym przejmować. Niedługo nam się te zdolności do rozwijania skończą. Ale przynajmniej będziemy mieli przyjemną rozgrywkę.
Pozłacane figury. Służba Słonecznej Królowej.
O, i tutaj mamy taki fajnie wyglądający grobowiec. O Jezu, ale wykręciłem w ostatnim momencie, już myślałem, że zlany. Dalej, dalej, Lara. Aha, przecież ja się muszę na to wrócić. Zapomniałem. Czy tu na dole coś było? Ej, no, laska. Halo, podpalaj to. No, tu jest woda. Podpalisz to łaskawie. Dzięki. Ja sobie tędy wejdę do góry, wejdę. Tam nic nie ma chyba. Tak więc sobie nie będziemy tym zawracać głowy. Tylko od razu lecimy dokończyć ten grobowiec. Ładnie już jest nam niepotrzebny. No i to by było na tyle w tym grobowcu.
To zbudowano dla upamiętnienia jej kapłanek. Niewiarygodne.
No naprawdę super. Naprawdę super ten grobowiec. Szkoda, że te grobowce są takie prymitywne i jeszcze na końcu zawsze wyglądają tak samo. Sobie coś ulepszymy od razu, jak jesteśmy. O. A nie. Tu mam wszystko. Nowy łuk by się przydało zacząć zbierać. Reduktor odrzutu. No to raczej to nam się przyda. Bo u mnie z celnością czasem może bywać kiepsko. Ale chyba nie ma jakiejś tragedii, tak mi się wydaje. I znowu się będziemy wlekli przez te egipskie ciemności. Jakby to jakiś naprawdę mega długi korytarz, że ona się boi wejść w ten cień. Jezu, co jej się stało z włosami przed chwilą? To było straszne.
Okej. Wracamy sobie. Dalej, dalej, Laro. Co ty się pakujesz tutaj? Cały sobie się wspina. Właśnie tak odnośnie tego, że Lara się boi wchodzić w takie ciemności. Dla mnie to jest trochę absurdalne, no bo w końcu jest archeologiem i w grobowcach nie zawsze jest światło.
Ej! Znalazłeś coś? Nie, nic. Co? Nic! Nikogo tu nie ma!
To musimy sobie posłuchać tych panów, bo nie ma sensu ich szybko likwidować, żeby się nie dowiedzieli,
W życiu tutaj nie dotrą! To co, wracamy do bunkra? Nie, przeczekajmy burzę. Dobra! Bądźcie czujni! Wchodzimy do środka!
co my mamy zamiar zrobić z nimi. A okazji, żeby się pozbyć pierwszego.
Myślisz, że to dobry pomysł? Mamy trochę czasu, więc można by się odprężyć.
Najlepiej strzałem w głowę. Zawsze więcej PD.
Jak myślisz, do czego jej używają? Czego? Wieży radiowej? Przecież ciągle działa, nie? Pewnie tak. Nasi ludzie pilnują. Słyszysz to? Może tak.
No dalej, dalej idźcie. Jednego się pozbyliśmy. Drugi, jakby łaskawie do nas wrócił, byłoby fajnie. A to może go sobie jakoś obejdziemy. Takie małe polowanie, no ej, no nie chowaj mi się teraz.
Pies by to! Chodźcie tutaj!
Ale co ty robisz? Akurat żeś mnie zauważył, nie? A tak świetnie mi szło. Łe Jezus! Boże, ale się wystraszyłem, że spadniemy. Dobra, żegnaj. Adios. Dobra, mamy kurczaka. Ale nas kurczak nie interesuje. Idziemy sobie tutaj. A tutaj mamy dziennik. Mamy jeszcze skrzynkę tu i sobie dziennik odsłuchamy.
Rozmawiałem z wieśniakami. Surowo zakazano mi opuszczania pałacu, ale to mnie nie powstrzymało. Moje obowiązki tutaj są jasne. Muszę poznać prawdę. Ale opowieści, które odkrywam, są niewiarygodne. Krążą pogłoski o zjednoczeniu królowej ze światem duchowym. Powiadają, że rozkazuje ona słońcu i deszczowi, że jej ziemie są żyzne dlatego, że taka jest jej wola. To oczywisty nonsens, ale co mogło wywołać takie plotki? Czy tak włada ona swoim ludem? Budząc w nim prymitywne przesądy? Kiedy o niej mówią, w ich oczach widzę oddanie, jednak wyczuwam również strach. Jej poddani są traktowani sprawiedliwie, płacą umiarkowane podatki i są chronieni przez jej burzową gwardię. Nic dziwnego, że niektórzy nawet się do niej modlą. Wydaje się, jakby była dla nich nie tylko królową. Szerzenie niezadowolenia wśród jej poddanych może okazać się trudniejsze niż sądziłem.
No, ambasador widzę nie był tutaj zbytnio przychylny naszej Himiko. Lecimy sobie do góry. Ja mam skrzynkę kolejną. Czy to jest coś w ogóle? Coś było? Nie. Kurczę, nie wziąłem sobie wody i picia i teraz mi język zasycha. Zaczyna seplenić, hehe. Nie lubię, kiedy mam problemy z wysłowieniem się. Chodzimy sobie tu pójdziemy. Tam jeszcze nie ma sensu iść. To chodźmy sobie tam. Daliśmy sobie posążek. I idziemy się jeszcze tutaj przebadać tą chatkę. Laro! Co ty robisz, kobieto? Próbujesz wskoczyć na tą skrzynkę. Nic więcej tutaj nie ma, nie? Schodzimy sobie. Tu do góry mamy relikt.
To przypomina moździerz z tłuczkiem. Pewnie służyło do przygotowywania leków i ziół.
Okej, i jeszcze tutaj mamy coś do odsłuchania. Dalej, dalej.
W moździerzu są drobne kawałki kości. Mam nadzieję, że zwierzęcych.
Skąd wiesz? Chociaż ja też mam taką nadzieję, bo jednak zabijanie ludzi jest trochę straszne. Ej, tylko nie spadnij. Tak. Latające skrzynki z świadkami. Świetna fizyka gry. Tutaj nic nie mamy. Kurczak sobie biega. Tu było coś na dole. A, jest go skrzynka, patrzcie. Zapomniałem o niej. Więc tu mamy 5. I lecimy dalej. Tylko ciekawe, jak tam mapę skarbów stworzyć, bo ona jest, o ile dobrze pamiętam, to jest gdzieś tak nieprzyjaźnie ukryta. Właśnie tutaj też mamy grobowiec. A tu na dół? Nie, to nie to co zrobić. Dobra. Ale lecimy sobie dalej. Ku naszej przygodzie.
Coś nam się tu wali oczywiście, nie? No to tak myślałem. Leć, Laro, leć! Patrzcie. Dramatyzm tej chwili.
Laro, jesteś tam?
Reyes, znaleźliście Sam?
Jesteśmy na jej tropie.
Dobrze, spróbuję nadać sygnał SOS ze starej wieży radiowej. Jakieś wskazówki?
Hej, Laro, musisz znaleźć terminal radiowy. Będzie wyglądał jak stara centrala telefoniczna.
Dobra, dam znać, kiedy go znajdę.
No. Okej, to... Nie, w następnym odcinku ruszymy sobie po nasz terminal, tak? Znaczy w sumie to raczej do tego terminala, żeby nadać sygnał SOS, ale na dzisiaj sobie skończymy. No bo akurat jest zapis, a mamy już 20 minut odcinka. Tak więc dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeśli czekacie na więcej, to zasubskrybujcie. To jest Tomb Raider, ja jestem Veishi, na razie.